Sponsorem dzisiejszego odcinka jest kapiak kropka p l. Kupujesz czy licytujesz?
Cześć, witajcie w kolejnej recenzji. Nowe iPody pojawiły się pierwszego września zeszłego roku. Jak wiecie, najbardziej gruntowną zmianę przeszedł iPod Nano. Ten, niegdyś kojarzony z ClickWheelem, nie ma się nijak do nowej wariacji inżynierów Apple, którzy pokazali to urządzenie o kompletnie zmienionym wyglądzie i sposobie obsługi. Kiedyś, jeszcze dwa lata temu, korzystałem z iPoda Nano trzeciej generacji, używało mi się go na, naprawdę świetnie, bardzo dobrze. Podobnie jak kolejne generacje, aż do piątej. Więc zobaczmy, na co stać szóstą generację tego urządzenia. Sprzętu do testów dostarczyła firma iPeachy. Zanim jednak Steve oficjalnie nam go pokazał, plotki głosiły, że na prezentacji zobaczymy iPoda Shuffle, który zamiast guzików nawigacyjnych będzie miał dotyk. Okazało się, że szufelka przycisk dostała, a w dotykowy ekran wyposażono Nano. Względem piątej generacji jest o czterdzieści sześć procent mniejszy i aż o czterdzieści dwa procent lżejszy od poprzednika. Dodatkowo wyposażono go w klips jak w modelu Shuffle. Gadżet zapakowano w plastikową kostkę, nieco większą niż ta, w której można znaleźć szufelkę. W skład zestawu wchodzą stereofoniczne słuchawki Apple i przewód U S B w standardzie trzydziestopinowego doka. Oczywiście nie mogło zabraknąć skróconej instrukcji obsługi w kilku językach oraz naklejki. Wymiary odtwarzacza to kolejno trzydzieści siedem i pół na czterdzieści i dziewięć dziesiątych na osiem i siedem dziesiątych milimetra przy wadze dwudziestu jeden i jednej dziesiątej grama. Całą przednią część iPoda zajmuje wyświetlacz o przekątnej jeden i pięćdziesiąt cztery setne cala. Jest to ekran potrafiący wyświetlić obraz w rozdzielczości dwieście czterdzieści na dwieście czterdzieści pikseli, co daje dwieście dwadzieścia pikseli na cal. Dotykowy ekran wykonany został w technologii pojemnościowej i obsługuje funkcję multitouch. W jego dolnej podstawie umieszczono trzydziestopinowe gniazdo dock. Obok znalazło się gniazdo słuchawkowe w standardzie jack trzy i pół milimetra. Górna podstawa kryje przed nami przyciski do zmiany poziomu głośności, podobne do tych, które ma iPhone cztery. Po przeciwnej stronie znajduje się jeden większy guzik, który działa na zasadzie klawisza Power. Ma za zadanie przełączać urządzenia w tryb uśpienia. System operacyjny, jaki znajdziemy w iPodzie Nano, to okrojona wersja iOS. Nie pozwala więc na instalowanie aplikacji czy korzystanie z usług oferowanych przez iTunes Store. Na wyświetlaczu dostępne są cztery ekrany funkcyjne, na którym mieszczą się cztery ikony, których kolejność można dowolnie zmienić. Do dyspozycji mamy takie opcje jak utwory, wykonawcy, zdjęcia, Mixy Genius, podcasty, radio, albumy, zegar czy też fitness. Niestety Apple zrezygnowało z kamerki, która była przez większość użytkowników tego odtwarzacza uznawana za fajny i przydatny dodatek. Jak zauważycie, nie mając click wheela, nie za bardzo możemy wrócić do menu. Nie ma również przycisku Home. Aby powrócić do menu lub wcześniejszej opcji, trzeba pogłaskać iPoda, przesuwając palcem po ekranie w prawą stronę.
W tym iPodzie znajdziemy również funkcję galerii zdjęć. Pozwala ona zaimportować z naszej biblioteki iTunes całą galerię fotografii, którą mamy na innych urządzeniach. Przeglądanie zdjęć odbywa się tak samo jak na iPhone'ie, a gdy chcemy przybliżyć zdjęcie, musimy... no właśnie, nie szczypiemy już ekranu. Musimy pacnąć w niego dwa razy, aby przybliżyć zdjęcie. Ostatnią interesującą funkcją jest zegar. Po zakupie specjalnego paska możemy zamienić nasz odtwarzacz w poręczny i bardzo modny zegarek. Ale po co to komu? Nowy iPod nano był największym zaskoczeniem na prezentacji, której nie mogłem się doczekać i zawiodłem się. Nie zwracając uwagi na wymiary, brak kamerki, to gdzie kurczę podział się ClickWheel? Moim zdaniem urządzenie to nie zasługuje już na miano iPoda nano. Może jakość wykonania urządzenia stoi na wysokim poziomie, w końcu to Apple, tak? Do szybkości działania także nie mam zastrzeżeń. Za to jakość muzyki, jaka wydobywa się ze słuchawek, jest po prostu poprawna. O baterii nie będę wspominał. Apple obiecuje nam dwadzieścia cztery godziny ciągłego słuchania muzyki, a wychodzi z tego może pięć, a to małe gówienko ładuje się do pełna prawie trzy godziny. Nie ma nawet procentowego podglądu baterii, ale co z tego, jak mamy świetną opcję obracania ekranu dwoma palcami? Czy to nie genialne? To samo zegarek. Założymy już takiego iPoda na rękę i co dalej? Metrowy kabel mam sobie przykleić do ręki czy co? Obsługa jest mało intuicyjna i można się łatwo pogubić, jeżeli w ogóle uda nam się dotknąć tak małego ekranu. Apple oferuje tego iPoda w dwóch wariantach pamięciowych, osiem i szesnaście gigabajtów. Średnia cena tego wypierdka to około siedemset złotych. Jak dla mnie lepiej kupić iPoda Shuffle lub używanego Toucha. Do usłyszenia.
Sponsorem dzisiejszego odcinka był iShopWAW kropka p l, serwis iPodów.